Vlogerem nie jestem, ale filmy o Włoszech, o Rzymie, czy ogólnie o tematyce włoskiej wrzucam na swój drugi anglojęzyczny kanał, który ma 368 tysięcy subów, że się pochwalę. Ale że sobie kupiłem nowy telefon i w końcu zalogowałem się do Google i mogę wrzucać bezpośrednio z telefonu filmy. Tak, ja jestem tak z techniką do tyłu. To wrzucę wam z Wiecznego Miasta coś fajnego. Lipiec, 36 stopni. W Polsce podobno deszcz, a tutaj ciepełko. Woda życia. Są i policjanci. Powiem wam, zupełnie inna bajka w Polsce, a we Włoszech. Że tak brzydko powiem, mniej skurczybyków jest wśród włoskiej policji. A polska policja, moje doświadczenia z nimi, lubią się wyżywać na ludziach. Zostało to po komunie w nich. Urok rzymskich uliczek wieczorem niesamowity. I miliony turystów.